Ja pierniczę, powiem wam, to jest niezły kosmos. Zgaś pan ten silnik. Najpierw na N, potem na park. Tak się robi prawidłowo. Czemu to radio nie zgasło, nie mam bladego pojęcia. Witam ponownie, łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Przypominam, pod filmami macie numer konta zrzutka. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Złotóweczka, a dzisiaj renóweczka, przejechane 115 tysięcy kilometrów. Zobaczmy, z czym mamy do czynienia. No, powiem wam, siedzi się naprawdę wygodnie. Ten zegar, jaki się wyświetlił, 6 stopni na dworze. No, powiem wam, tu jest wyższa szkoła jazdy. No, wysiadamy, oglądamy. Uff. Powiem wam, nie przepadam za takimi nowymi sprzętami. Zamknijmy go może. Lusterka się złożyły. No to zobaczmy, z czym mamy dzisiaj do czynienia. Grand Scenic w białym kolorze. Ładnie się prezentuje w białym. Coraz modniejsze robią się białe samochody. Kiedyś każdy białego unikał, a teraz dużo ludzi chce biały samochód. No zwłaszcza z tymi chromami. Ten dach tak jakby był oddzielnie czarny. Spore ma naprawdę te koła. Jaki to ma rozmiar, słuchajcie, tutaj nie mogę się dopatrzeć teraz. Może na innym kole Michelin opona, tarcze, delikatny rancik, ale wielkie ma te koła, to przeszklenie. Chociaż powiem wam, do tyłu za bardzo nie widać, ponieważ zobaczcie, jak jest linia okien tutaj poprowadzona, te doły, progi z chromami, wstawkami Michelin. Jaki to ma rozmiar? 195 55 na 20. No, to już wszystko wiemy. Tutaj tak jakby filcem wyłożone. Nie wiem, co to za metoda, przecież to nasiąka wodą. Dwudziestki koła. Cześć. Siema. W wanie. No, ktoś tutaj przyszedł zobaczyć samochód. Już mnie rozpoznał. Siema Nygus. Hehe. Scenic.
No ładny samochód, nie da się ukryć. Jest kawał, słuchajcie, auta. No chyba sami to przyznacie. Wlew paliwa. Jak się to otwiera? Aha, może centralny teraz zamknięty jest. Czy otwarty? Zobaczymy. Lusterka się rozłożyły. A, teraz się otwarł, jak pociągłem. I teraz się wlew otwarł. Gaziutka można by założyć na upartego do niego. 19 rocznik. No i wszystko tutaj. Tu co jest taka zapraweczka niewielka. Jest dziewiątka na szybie. Mamy czujniki tutaj w lusterku martwego pola. Co teraz? Znowu się zamknie. No, przez to, że mam kartę, słuchajcie, w kieszeni, będzie się tak zamykał, otwierał, zamykał, otwierał. Bo nie wie, co ma zrobić. Bo się Nygus do niego zbliżył. Kamerka cofania jest. Parktroniki są. Silnik 1.3 benzyna. TCE 140 koni. No jeszcze można mu dodać parę koników chipem pod 160, 170 i znowu się otwiera kawał szyby, słuchajcie. Ważne, że nie ma na niej żadnych odprysków. Numer WIN. Czy zobaczycie? Może ktoś coś będzie chciał sobie sprawdzić. No dobra. Tak to wygląda, słuchajcie, z zewnątrz. Zajrzyjmy do środka, z czego to jest zrobione. Tu jest miękkawo, tu też się ugina, tu jest dosyć miękki podłokietnik, naprawdę fajny. No a dół już jest twardy. Oczywiście elektryka, lusterka, składanie, chromowana klameczka, tutaj ten element też się jeszcze ugina, przeszycie, jak widzicie, takimi nićmi. No powiem wam, renóweczki dosyć fajnie zaczęli robić. Tu jest miękko, też przeszycie. Tutaj dół oczywiście twardy. Wygodne fotele, naprawdę fajne mają te fotele w renówkach. No to jest pseudo skóra, to lubi pękać. I zawsze, zobaczcie, tu pękało na tych bokach, więc tutaj już pomyśleli i zrobili wstawkę materiałową, która haczy tutaj o ten brzeg ostry, bo praktycznie w każdym Renault, czy nawet Oplu, jak są takie półskóry, w tym miejscu jest to popękane. Od wsiadania to się haczy, a tu już o tym pomyśleli. Bardzo miło z ich strony. No tunel plastikowy, podświetlenie. No powiem wam, finezyjne, fajna kierownica, nieduża, podcięta, fajnie się ją trzyma. Sterowanie oczywiście w kierownicy.
Zobaczmy sobie z tyłu, ile tu jest miejsca. No tutaj już przeoszczędzili, to zrobili twarde. Tu wstawkę dali miękką. No i podłokietnik podobny jak z przodu, a reszta już plastikowe. Siateczka, podłokietnik. Czy tu jest? Opa! No jest taki <laughs> wąziutki na kubeczki. No ale są jakieś gumeczki, żeby trzymały. No powiem, fajna ta tapicerka jest w tych renówkach. Co tutaj mamy? Ładowarkę i gniazdko. Jasny sufit. No do tyłu widoczność, tak jak wspominałem, mizerna. No mizerna, zobaczcie, jak ta szyba jest. No moda, ładnie to wygląda i ten spoilerek, ale czy to jest, słuchajcie, praktyczne, to ja nie wiem. Klapa otwierana ręcznie, ręcznie zamykana. Dwa rzędy tutaj z tyłu foteli. To jest taka półeczka, że jak się je obali. No dobra, tutaj można je sobie składać. Nie będę tego składał, bo ktoś to zostawił rozłożone, chyba specjalnie. Nie będę kombinował, ale jak je złożymy, spory bagażnik. No i tu jest jeszcze miejsce. Można to zagazować, tylko nie wiem za bardzo, gdzie tu butle włożyć. Chyba że pod spód wkładają. Kamerka cofania jest. No powiem wam, tutaj się to coś tak troszkę... A, trzeba to... Coś tu wyszło. Dobra. Nie będę tutaj kombinował, zostawię tak jak było. Żeby na mnie nie było. Sami widzieliście, byliście świadkami, że coś tam wypadło. No. Tak to wygląda. Tutaj z tyłu też mamy takie przeszycia. Powiem wam, robi to dobre wrażenie nawet wszystko. Stosunkowo młody rocznik, niewielki przebieg. Może ktoś takiego sobie przytuli. Nazwę autohandlu znajdziesz w opisie. Tutaj są książki serwisowe. Wygodne fotele, naprawdę wygodne fotele. Schowek. O! Zobaczcie, jaki schowek. Szuflada normalnie.
Aha. Szuflada. No i tutaj miękka decha. Do połowy tu już jest twardo. Elektroniczny, ręczny. Dobra. Zasiądę sobie w środku. Już mi mryga bateria. Auto dopiero co trafiło na autohandel. Jeszcze nie zostało nawet ogłoszone, opisane, jak widzicie. Także macie wieści z pierwszej ręki. Zasiadam tutaj w tej bryczce. Siedzi się naprawdę wygodnie. No fotele są tutaj mega, muszę wam powiedzieć. Daszek, podświetlenie jest, ale pewnie musi być coś odpalone. No do tyłu, tak jak mówiłem, słabiutko widać. Co tu dużo mówić, no. Kierownica? O, regulacja tylko... Nie, jest. Trzeba mocno, słuchajcie, pociągnąć. Znowu mi tu słońce wyszło i teraz mógłbym sobie tak w trasę lecieć. Tunel mi się nie styka z nogą. W Kadżarze mi się styka. Ciekawe ma te zegary. Zaraz go tu odpalimy i sobie troszeczkę, no dalej. Teraz wsteka. Cofnę, żeby mi tu słońce nie dawało. Schowam się za drzewami. No. I teraz na neutral i dopiero na park. Tak się robi, słuchajcie, prawidłowo. Ręczny, elektroniczny. Tak wyglądają zegary. Czy jest tu jakaś opcja zmiany oświetlenia? Powiem wam, nie mam bladego pojęcia. Pewnie wszystko się tu dzieje za sprawą tego wyświetlacza. No, tutaj jest co? Limiter w dziwnym miejscu. Schowek głęboki, wyścielony. Ten tu. Jak się to otwiera?
Aha. USB dwa razy wyścielony, nieduży. Myślałem, że może to ma jakąś regulację, ale nie ma. Ale jest dosyć wygodny i w dobrym miejscu. Zresztą automat, wpinasz bieg i lecisz. No co tu? Co wam tutaj opowiadać? No auto na wypasie. Wszystkie funkcje prawie ustawianie to jest tutaj za pomocą klawiszy. Alarm prędkości, ostrzeżenie o martwej strefie, ustawienia alarmu toru jazdy. No słuchajcie, dla mnie to jest za dużo. No temperaturę można tu chociaż sobie ustawiać ręcznie. No ale co to jest? Sport, neutral, comfort. Czyli można sobie... Aha, tu są. Zobaczcie, zmiana podświetlenia z zegarów to jest. No teraz do tego doszedłem. No ale wszystko praktycznie tu jest, słuchajcie, w nawiewy. No i wszystko trzeba ustawiać sobie, słuchajcie. Nie wiem, dla mnie to słuchajcie, rozprasza w trakcie jazdy. Ja lubię mieć pokrętło, lubię wiedzieć, co włączyłem, a nie tutaj w trakcie jazdy kombinować. No niestety, ale podświetlenie też tutaj się, zobaczcie, zmieniło. Kiedy zmieniłem zegary. Teraz mamy czerwone. Jak zrobię tak, mamy niebieskie. Także można sobie różnie to ustawić. Wszystko elektroniczne. No miękko, wygodnie. Ale osobiście, słuchajcie, no podoba mi się ten samochód. Nie powiem, że nie. Jest wygodny, jest fajny, pewnie fajnie się jedzie. No, umyć tutaj tą dechę to daleko. No ale jest to wszystko. Nie lubię takich dotykowych paneli. Wszystko, żeby ustawiać ręcznie. Wolę ręcznie niż wchodzić w trakcie jazdy, zmniejszać, ustawiać. No jest to, słuchajcie, gdzieś coś naciśniesz, potem chcesz wrócić do ustawień. No elektryka, bryka na wypasie. Ile ma to kosztować? Cena wywoławcza 64 900. 115 przejechane, 1.3 TCE, 140 koni. No tutaj teraz będzie chciał wycofać, tak? Akurat jak ja tutaj, słuchajcie, nagrywam.
Dobra, kończymy to nagrywanie, bo chcą tutaj wyjechać. Pozdro.